Cześć wszystkim, ja jestem Malwina i witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z reading vlogiem i będę dla Was recenzować książkę Sally Rooney Gdzie jesteś, piękny świecie od wydawnictwa W A P, także bardzo dziękuję. Z tego co wiem, jest to literatura piękna, choć ja jeszcze nie zaczęłam jej czytać, także po prostu informuję, że będzie to książka przewodnia tego odcinka. Ale czytam jeszcze Zamek Zadzior Ursuli Vernon, czyli książkę z literatury dziecięcej, która ma przecudowne ilustracje w środku. Naprawdę ilustracje pojawiają się co, co kilka stron, co cztery strony. Naprawdę jest ich dość sporo. Jestem na sto czterdziestej stronie, mniej więcej w tym miejscu, także to się czyta bardzo szybko, więc myślę, że też szybko to skończę. Taka chyba dwunastoletnia Molly pewnego dnia przychodzi do zamku Zadzior, podając się za panią tego zamku, która miała i tak nadejść właśnie tego dnia, i przychodzi taka młoda Molly, mówi, że jest nikczemną czarownicą i ona w tym zamku będzie rządzić. Oczywiście ona wszystkich okłamuje, bo tak naprawdę to nie jest nikczemna czarownica i to wcale nie jest nowa pani zamku, tylko Molly się za nią podała, wszyscy jej uwierzyli i tak sobie na razie tutaj bawimy się z nią i, i z jej po prostu jakimiś tam <laughs> problemami, bo ona musi, wiecie, udowadniać to, że jest tą panią, musi czarować, nietoperze jej pomagają, także generalnie bardzo, bardzo fajny klimat ma ta książka, także tutaj też będę dla Was ją tutaj troszkę recenzować. Na razie to chyba tyle. Słucham jeszcze Niespokojnych ludzi Fredrika, jakby coś tam. Wkleję Wam okładkę, natomiast um, przesłuchałam chyba dzisiaj z półtorej godziny i tak nie, nie do końca chyba załapałam, nie do końca mi to siadło. Zobaczymy, może trochę jeszcze przesłucham, jak mi po prostu nie będzie się podobać, to sobie odpuszczę i może zacznę słuchać czegoś innego. E, I z tego wstępu krótkiego to by było na tyle. Ja Was zapraszam do vloga i widzimy się w kolejnym update'cie.
Hej, przychodzę do Was z update'em czytelniczym i od razu uprzedzam, mam taki troszkę pewnie inny głos, ponieważ mnie strasznie boli gardło od wczoraj i myślę, że nie będę zbyt dużo gadać. Um, przeczytałam sto stron Gdzie jesteś, piękny świecie. E, i książka właśnie mi się e, podobała mi się tak naprawdę od pierwszych stron, także jestem e, dość zaskoczona. E, przede wszystkim dlatego, że podejmuje się takich tematów mocno trochę egzystencjalnych. E, poznajemy tutaj główne bohaterki, to jest właśnie Alice i mm, Eileen. To są przyjaciółki. Alice jest um, pisarką, a Eileen dokładnie nie pamiętam, <laughs> co ona tam robi w życiu. Bardziej mamy tutaj właśnie wyeksponowane to, co robi Alice, że jest pisarką, jest też popularna, bo nawet tam była wzmianka o tym, że jest o niej tam na Wikipedii <laughs> i tak dalej, więc no generalnie ludzie ją tam gdzieś rozpoznają. I Alice poznaje się z Felixem, z którym, tak jak możemy nawet wywnioskować z opisu tej książki, wybiera się, na, wybiera się do Rzymu. To jest dość spontaniczna decyzja, ponieważ ona jedzie tam ze względu właśnie na te takie, wiecie, książkowe rzeczy. Ona jedzie na jakieś, jak to się mówiło, um, jakieś tam, wiecie, zaproszenie dostała jako pisarka na jakieś tam, odpowiadała na pytania y, widzów swoich i tak dalej, czytelników. Um, więc jedzie w takiej sprawie trochę służbowej e, i zabiera ze sobą nowo poznanego Feliksa, co jest dość e, taką, jak sam to nazywał, spo, tak, taki, tak, taka spontaniczna, spontaniczna rzecz, bo bierze praktycznie obcego chłopaka ze sobą na wyjazd do, do, do innego kraju. Mm. Natomiast Eileen poznaje się z Simonem e, i tutaj mamy właśnie dwa wątki romantyczne pomiędzy Eileen i Simonem i myślę, że pomiędzy Alice i Felixem również się taki zawiąże. E, czy już się zawiązał nawet tak. To możemy wszystko, co ja Wam teraz powiedziałam, można wywnioskować z opisu i e, tak jak mówię, w, jak w opisie jest podane, tutaj wiecie, mamy podane związki, czyli myślimy, że może ta książka będzie się opierać na em, właśnie tych dwóch związkach konkretnych, e, to powiem Wam szczerze, że faktycznie są tutaj te takie miłosne jakieś tam relacje pomiędzy nimi. Mm, natomiast ona też skupia się na moim zdaniem też innych ważniejszych rzeczach niż same te, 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 te relacje miłosne. Jest dużo takich, dużo przemyśleń właśnie ma Alice, która właśnie, jak powiedziałam, jest popularna, jest rozpoznawana, zarabia sporo pieniędzy, ale je, jest też takim strasznie pokazana w tym wszystkim jest jako taki no, zwyczajny człowiek, który mm, sama nawet powiedziała, był taki cytat, powiedziała, że ona napisała, nie, napisała, do, skontaktowała się, ups, skontaktowała się z wydawnictwem, żeby wydać książkę, tylko po to, żeby zarobić na wydanie kolejnej. Albo mm, widać, że te pieniądze wcale jakoś i tak przyjemności za wiele nie, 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 nie dają, że szczęścia jej nie dają, że też ma swoje problemy, też ma takie różne przemyślenia właśnie na temat życia, że pomimo tego, że jest popularna i rozpoznawana, to, to tak naprawdę nie jest jakimś tam, nie widać, żeby to jej sprawiało jakąś nie wiadomo jaką przyjemność. Nie wiem, podoba mi się ta książka, jest oczywiście pięknie napisana. Jest tu jakieś takie wątki też erotyczne były, je, jeden był taki dość dziwny, natomiast no nie był on jakiś taki, nie wiem, jakoś mega, mega mocny. Mm, także tylko tu chciałam to zaznaczyć. I jestem, tak jak powiedziałam, na setnej stronie, czyli to jest dokładnie tu. Nie przeczytałam za wiele, ale ta książka ma trzysta sześćdziesiąt, więc yy, ja postaram się, no myślę, że w tym vlogu ją skończę. Yy, I no i zamierzam ją skończyć w tym vlogu, tylko po prostu chciałam teraz Wam przyjść i trochę poopowiadać o fabule i o tym, no o, o fabule generalnie i moich przemyśleniach, tym, że yy, ta książka mi się faktycznie podoba. Yy, też yy, fa- fajne jest to, że mamy tutaj niektóre rozdziały są po prostu listami. Listami na przykład Alice do Eileen albo Eileen do Alice, a inne rozdziały są po prostu, wiecie, pisane z perspektywy jakby trzecioosobowej, narracji trzecioosobowej. A jeśli chodzi o y, tych chłopaków, czyli o Felixa i o Simona, to Simon jest takim chłopakiem eleganckim, mam wrażenie. E, takim poukładanym, eleganckim mężczyzną. Natomiast Felix jest trochę jego odwrotnością, jest takim a la bad boyem, ale jest w tym wszystkim bardzo chamski, dlatego tak średnio go <laughs> polubiłam, szczerze mówiąc. Um, obie bohaterki mają dość zbliżone charaktery do siebie, mam wrażenie. Zamku Zadzior nie ruszałam w ogóle. W ogóle nie przeczytałam nic, nawet jednej strony, dlatego że chcę tą książkę, bo mi zostało tutaj tyle, przeczytać na jedno, maks dwa posiedzenia, bo nie chcę się jakby w niej rozdrabniać, bo tutaj fajny jest klimat i po prostu chciałabym ją przeczytać naraz, także jeszcze nie zabierałam się za nią, ale myślę, że w tym vlogu też ją powinnam skończyć. Również w tym vlogu powinnam skończyć książkę Cały ten czas autorstwa Hani Czaban, ponieważ już przesłuchałam na, w ogóle na BookBeacie. BookBeat wydał tą, tą książkę w swoim audiobooku, naprawdę fajnie też nagrany audiobook, więc ja jak zobaczyłam, to od razu wzięłam się za słuchanie. Przesłuchałam już sześćdziesiąt trzy procent, więc dość sporo.
I naprawdę jest to bardzo wciągająca i lekka y, fantastyka młodzieżowa, y, zahaczająca lekko takie trochę y, tematy lekko naukowe, czasami mówi coś o fizyce, mm, także, ale to tak bardzo luźno, więc to na spokojnie. Poznajemy w tej książce, poznajemy Mar i y, Artela. W ogóle Artel, bardzo mi się podoba to, bo Artel to nie do końca jest Artel, bo on sobie tak stworzył takie imię, połączenie, y, stworzył taki pseudonim, połączenie to jest jego imienia i nazwisko. On się, on ma na imię Artur, e, nie pamiętam nazwiska, ale jakieś tak połączenie sobie stworzył i Artel się zawsze przedstawia. Artel mi się, bardzo mi się podoba. Mm, taki pseudonim, że tak powiem. E, I Mar. E, I jak już pewnie wiecie, jak siedzicie gdzieś tam na Booktubie czy Bookstagramie, pewnie już wiecie, na czym polega ta historia, ale jeśli nie, to mamy tutaj taki świat, w którym istnieje przedczas, czyli coś takiego, czego, taki czas, którego nikt nie pamięta, ponieważ wydarzyło się to przed pierwszą burzą, a to jest pogmatwana trochę ta historia, w sensie, jeśli chodzi o te całe przedczasy, bo to są momenty, których ludzie nie pamiętają, od jakby coś się działo, oni nie wiedzą kompletnie co, była burza i dopiero od tamtego, od tej burzy oni jakby są świadomi tego, co się dzieje. Nie wiem, to jest dziwne, ale Mar y, bardzo wierzy w istnienie tego przedczasu i chce odszukać swoich rodziców, ponieważ jest wychowywana przez, przez ciotkę. A Artel, to jest druga perspektywa, on bardzo się interesuje fizyką, jest zafascynowany fizyką, chce opisać świat za pomocą liczb, jak to mówi. I w pewnym splotem przypadków poznaje się z Mar i oni wyruszają we dwoje w taką podróż w poszukiwanie rodziców Mar, ponieważ Mar znalazła pewien chyba list i tam były, i tam był pewien adres i pewne imiona, w sensie pewne nazwiska, i ona chce pojechać na ten adres i odszukać swoich rodziców. I tak razem wyruszają i coś tam im się przytrafia po drodze. Generalnie jest to bardzo dobra fantastyka moim zdaniem na początek. Przygo- nawet, nawet jak czytacie fantastykę, to oczywiście też, ale na początek dla ludzi, którzy nie czytają fantastyki, albo w ogóle nie czytają książek, albo chcą zacząć czytać właśnie fantastykę i chcą zacząć od czegoś lekkiego, to naprawdę cały ten czas będzie bardzo fajnym, fajną opcją, bo jest wciągający, jest szybki, są fajni bohaterowie, fajnie wykreowani bohaterowie i po prostu jest taka nawet angażująca ta książka i bardzo fajnie napisana. Ja tego słucham, co prawda, nie wiem, jakby to było w czytaniu, ale myślę, że w czytaniu też by się to mm, bardzo dobrze sprawdziło, bo słucha się tego przyjemnie i po prostu widać, że ten język jest taki, no taki fajny, lekki dla młodzieży, będzie naprawdę, naprawdę no, genialny. Miałam nie gadać za dużo, już mnie po prostu gardło mi wysiada, także ja idę i będę się odzywać do Was um, później, jak może jeszcze w międzyczasie, zanim skończę te książki, to też do Was przyjdę i e, zapraszam Was teraz do vloga.
Czytałam kolejne sto stron, yy, Gdzie jesteś, piękny świecie. Muszę Wam zrobić taki szybki update, ponieważ jestem na dwusetnej stronie i teraz moim zdaniem ten prawdziwy sens tej książki, który, yy, który, o którym Wam mówiłam na początku, że gdzieś tam widzę te problemy takie, wiecie, egzystencjalne, no to gdzieś moim zdaniem zaginął. Został teraz przytłoczony przez dużo scen erotycznych, nie jakichś tam barwnych w te opisy, bo no nie, ale yy, chodzi mi tutaj o takie właśnie relacje pomiędzy tymi dwo-, pomiędzy yy, Alice i, i Felixem i Eileen a Simonem. Yy, one się niestety, każde ich spotkanie kończy się identycznie i ja już na tym etapie wiem, jak ono się skończy. W sensie, jakiś rozdział się zaczyna, oni się spotykają i myślę sobie, słuchaj, ja wiem, do czego to, to dojdzie zaraz i, i po co o tym pisać przez na przykład dziesięć stron, jak ja wiem zaraz, jak to się skończy. Faktycznie mają oni swoje jakieś takie głębsze rozmowy, które mm, są takie hmm, wa-, wa-, ważniejsze, <laughs> że tak powiem. Jednakże ich schemat jest taki sam. Schemat, chodzi mi o to, że co robią na początku, jak ta rozmowa przebiega i co, jak, czym to się kończy. Każdy <laughs> rozdział z ich spotkań jest bardzo, bardzo podobny do siebie, w sensie schematem. I to mnie niestety trochę tak przytłacza już na tym etapie, trochę mnie denerwuje. Też ten sens, który, tak jak powiedziałam, został gdzieś właśnie zgubiony przez te sto stron. Nie widzę go. Tak jak widziałam go na pierwszych stu stronach, widziałam, że tutaj w tej niby takiej prostej historii będzie przekazane mi coś, coś ważnego, coś na temat życia, tak? Najbardziej u Alice to widziałam, że ona jednak miała takie swoje jakieś, wiecie, przemyślenia yy, tego, że jest popularna, a, a jakoś to, wiecie, nie sprawia jej to jakiejś tam szczególnej radości yy, i tak dalej, i tak dalej, o czym Wam już mówiłam. No to niestety to zostało zgubione i jeżeli ta książka da mi dobre zakończenie, to ja przymknę oko na te, na te wszystkie tutaj niedoskonałości, które się działy przez te sto stron.
Mm, jeżeli ona da mi dobre zakończenie, takie trochę mo- moralizatorskie, takie, które mnie gdzieś tam zmusi do głębszych przemyśleń, gdzie będę, jakby po prostu mi się zakończenie spodoba, bo będzie miało jakiś taki głębszy swój sens, to oddam honor i powiem okej, dobra, jest okej. Jeśli to jakoś jeszcze inaczej zostanie wytłumaczone, no to też dobrze, ale jeżeli ta książka zostanie w takim samym tonie, jakim jest teraz, w tym momencie, i zakończenie też będzie mocno kiepskie, albo po prostu średnie, no to niestety nie będzie to moja ulubiona książka, przez to, że właśnie no sensu takiego głębszego w tym momencie, na tym etapie czytania niestety nie widzę. Może nie widzę przez mój wiek, nie wiem, być może. Natomiast e, po prostu e, jak na początku faktycznie był, to teraz gdzieś mi powoli zanika. Że Wam życzę miłego dnia, <laughs> miłego wieczoru, co tam, co tam robicie i zapraszam Was do dalszego oglądania vloga.
Hej, przychodzę do Was z zakończeniem tego vloga. Ja już go montowałam do tej pory i jest strasznie długi, więc ja się postaram teraz streścić. Przeczytałam e, Gdzie jesteś, piękny świecie e, i ogólne moje odczucia i wrażenia na temat tej książki są raczej pozytywne. Nie jestem fanką zakończenia, natomiast jeżeli ktoś, kto czyta tę książkę, e, mierzy się z podobnymi takimi związkowymi problemami, jak są tutaj przedstawione, no to faktycznie e, może go takie zakończenie usatysfakcjonować. Natomiast mm, nie jestem do końca jego zwolenniczką, ale książka w takim ogólnym rozrachunku jest dosyć przyjemna.
Co mnie intrygowało najbardziej, to te przeplatane rozdziały, kiedy jeden rozdział jest e, jakiś, wiecie, dialogowy, w sensie sytuacja na przykład spotkanie Eileen i Simona, drugi rozdział, za ten następny jest mailem, który pisze Eileen do Alice. I ja powiedziałam, że to są listy, to nie są listy, to są maile, natomiast są tak pięknie pisane jak, jak listy, więc ja dlatego odebrałam to jako listy, później się okazało, że to są tak naprawdę maile. I dlaczego mnie to intrygowało? Dlatego, że te sytuacje były naprawdę bardzo proste. Miałam wrażenie, że autorka cały czas je powiela, bardzo są schematyczne i powtarzają się za każdym razem. Tak naprawdę są zmieniane jakieś tam szczegóły, natomiast ogólny schemat ich spotkań zostaje taki sam. Natomiast te listy, te maile <laughs> podejmowały się takich bardzo w pewnym sensie filozoficznych tematów, które po prostu mnie intrygowały i dlatego mi się te maile bardzo podobały. Były one pisane pięknym językiem, też jakby autorka nie użyła tego takiego stylu potocznego i normalnie w normalnej książce by mnie to trochę zraziło, ponieważ no jednak jak pisze mail dany bohater z książki już, to autor przecież może zastosować sobie taki jakiś styl pisania bardziej potoczny, no bo jednak to jest mail, a te maile były pisane bardzo, bardzo pięknie, e, dlatego jakby e, rozumiem to, ponieważ Alice jako bohaterka w książce była pisarką, a Eileen też była jakąś redaktorką, coś z pisaniem związanego, e, także jakby można to wytłumaczyć, że one po prostu i tak z pisaniem mają dużo do czynienia, więc mogą pisać tak ładnie. Gdyby to byli normalni bohaterowie, którzy z pisaniem nie mieliby nic do czynienia, nie mieliby żadnego, jakby nie byli związani w ogóle z pisarstwem, no to to by było akurat trochę dziwne. Natomiast w tej książce jakby to zostało ładnie jakby wytłumaczone i wszystko jasne. Bardzo mi się podobały te maile, bardzo takie różne filozoficzne rozważania, które w ogóle nie, nie pokrywały się z tym, co się dzieje w książce, a jednak w pewien sposób, nie wiem, wplatały w tam sytuację z książki. Nie wiem, bardzo mi się podobały. No i właśnie te przeplatane rozdziały, to było bardzo super. Ogólnie książka nie jest moją ulubioną, oceniam ją chyba na trzy i pół gwiazdki. Natomiast jest dość przyjemna, jest taka obyczajówka właśnie z wątkami romantycznymi, pisana dość ładnym językiem. Także jeśli chcecie i was to, co teraz, was, co teraz powiedziałam, was zaciekawiło, no to sięgnijcie po tą książkę. Ogólnie jest bardzo przyjemna w czytaniu. Też nie miałam jakiegoś tam, wiecie, że nie chce mi się po nią sięgać. Właśnie chciało mi się po nią sięgać. Tak naprawdę nie miałam z tym większego kłopotu, także naprawdę, naprawdę, jeśli Was to zainteresowało, to polecam Wam sięgnąć po tę książkę. Skończyłam również słuchać cały ten czas Hani Czaban, wczoraj ja grałam w Simsy, skończyłam sobie słuchać i słuchajcie, tak naprawdę ta książka bardzo, bardzo mi się podobała, dlatego że hmm, ona jest, wydaje mi się, że super na początek takiej przygody z fantastyką, science fiction trochę.
I generalnie opowiada, już mówiłam, opowiada ona o Mar i Artelu, którzy w pewnym splotem przypadków się spotykają. Obydwoje mają różne, różne cele, tak? Mar rodzice, sytuacja z rodzicami, Artel fizyka, tata, naukowiec, chce odkryć. Obydwoje mają jakieś cele, które w pewien sposób pozwalają, e, jakby zazębiają się razem i pozwalają im odkrywać więcej rzeczy w całej tej książce. I e, uważam, że jest bardzo dobra na początek właśnie z fantastyką, ponieważ jest bardzo lekko napisana, wciągająca, bohaterowie. Bohaterowie akurat są wykreowani tak w miarę normalnie, nie, nie mają oni jakichś takich swoich wybujałych charakterów, są raczej tacy zwykli, jak chodzi o Mar i o Artela. Natomiast ogólnie książka mi się bardzo podobała, była ona wciągająca, przyjemna, miała fajny styl pisania, ma bardzo autorka. Przyjemny, wydaje mi się, że przystępny dla, dla większości. Myślę, że jak ktoś chce spróbować właśnie z fantastyką, a może z science fiction, chociaż to science fiction tak bardzo, wiecie, lekko, ale myślę, że warto, warto sięgnąć po tą książkę. Wciągająca, tak naprawdę nie wiem, co tutaj mogę jeszcze na jej temat powiedzieć. Zakończenie dość intrygujące. Troszkę go nie zrozumiałam, że aż w audiobooku musiałam sobie puścić je jeszcze raz, dosłownie cofnąć się dziesięć minut wstecz i słuchać jeszcze raz, bo naprawdę go ciężko mi byłoby, było mi go zrozumieć i nie wiem, czy to sugeruje na to chyba, że będzie kolejny tom tej książki, bo jeśli nie, to, to, to nie wiem. Ponieważ było ono mega, mega otwarte i jakby ja nie skumałam do końca, co tam się zadziało. Um, bo dość ciekawa rzecz się dzieje tak naprawdę pod koniec, um, co w ogóle się nie spodziewałam. Także ja również Wam polecam bardzo tą książkę. Super na początek z fantastyką. Jeśli, nawet jeśli czytacie fantastykę, to myślę, że ta książka Was nie zawiedzie. Co najgorzej będzie dla Was po prostu książką neutralną, bo tam nie doszukiwałabym się jakichś złych rzeczy, niedociągnięć jakichś. Wydaje mi się, że jest naprawdę, naprawdę w porządku, więc polecam Wam po nią sięgnąć. A jeśli chodzi o Zamek Zadzior, no to nie skończyłam tej książki, jestem tutaj, czyli na dwieście szesnastej stronie. W ogóle nie wiem, czemu ja skończyłam w połowie rozdziału, jak te rozdziały są takie bardzo krótkie. E, w każdym razie wczoraj chciałam ją dokończyć, ale jakoś tak nie miałam strasznie ochoty, więc stwierdziłam, że po prostu nie będę jej y, kończyć akurat, akurat na tego vloga, po prostu no, nie miałam zbyt wiele chęci. Ta książka pozostaje w tym samym tonie, jesteśmy w Molly, Molly się w ogóle y, zaczyna robić jakieś cudawianki, bo ktoś tam coś tam odkrył o niej, że ona w sumie jednak chyba troszkę nas okłamała. Ym, to, że okłamała, no to oczywiście wiemy na, na pierwszych stronach. Nie jest ona jakaś super wciągająca, jak dla mnie. Ciekawi, ciekawią jakby są dla mnie urocze pewne nazwy, na przykład nazwa Nietoperka, poczekajcie, jak sobie zaraz znajdę, chyba Ćmozjadek? Tak, ćmozjadek. <laughs> Także to jest i szpiluś, i takie fajne nazwy i to mi się strasznie podobają te nazwy. E, robią moim zdaniem do, dobrą <laughs> robotę. Także mm, nie wiem, jestem strasznie neutralna na tej książki nastawiona. Nie będę jej Wam polecać, ale też nie będę odradzać. I to by było na tyle w tym vlogu. Mam nadzieję, że Wam się on podobał. Jeśli tak, to zostawcie coś po sobie na dole. Ja zapraszam Was również na mojego Instagrama, tam będziecie ze wszystkim na bieżąco, bo wstawiam dużo różnych relacji. Dzięki Wam wszystkim jeszcze raz za oglądanie, a my się widzimy w kolejnym filmie.
Mm-hmm, mm-hmm, yeah, yeah. So brand uh, new, uh, yeah. You, you, check, you, check, yeah, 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 check, check. Goddamn, why you acting rude, rude, rude?